Pan Jezus jest chyba jedyną postacią w historii ludzkości, wobec której nie wolno, nie da się przejść obojętnie. Tak jak ludzie z dzisiejszej Ewangelii, my też musimy zabrać jakieś stanowisko za Nim albo przeciwko Niemu. Wielu chciałoby być obojętnym na tą kwestię. Mówi się, mnie to nie obchodzi. Mnie Jezus i Jego kwestia, Jego misja nie dotyczą. Ale obojętność też jest decyzją. A wśród słuchających go tłumów odezwały się głosy: ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili: to jest Mesjasz. Ale mówili drudzy: czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Przecież on jest pomazańcem, Chrystusem, Mesjaszem. Chrystus po grecku znaczy właśnie pomazaniec, czyli namaszczony. Drudzy mówią, czy Mesjasz nie ma przyjść z Betlejem, a nie z Galilei? Co może przyjść z Galilei? Na pewno nie prorok, na pewno nie Mesjasz. Jest pewien rozdźwięk, jest pewien spór o Jezusa. Ten spór trwa już setki, no właściwie tysiące lat. Jedni są za nim, drudzy są przeciwko niemu. Trzeba obrać jakieś stanowisko. Również dzisiaj wielu mówi, czy tak ma wyglądać Mesjasz? Czy Mesjasz, ten, który ma wybawić świat, to nie powinien być ten, który ma dać nam wolność, dać nam wytchnienie, dać taki raj na ziemi? A po co te nakazy? Po co te wszystkie przykazania, zakazy? I zwłaszcza młodzi ludzie buntują się przeciwko takiemu Mesjaszowi, Mesjaszowi, który daje jakieś prawo, jakieś właśnie polecenia, jakąś drogę do przejścia. Nie chcemy takiego Boga. Wielu z nas na to się buntuje. I zobaczmy z drugiej strony, poza tą wolnością, którą tak bardzo pragniemy i wydaje nam się, że Mesjasz, ten Jezus nam chce odebrać, drugą taką sprawą jest może cierpienie. Jak to? Ten, który ma zbawić świat, przyszedł i cierpi, mało tego, nie zlikwidował cierpienia, każe nam nieść krzyż. Nieść krzyż w XXI wieku? Czy to ma jakikolwiek sens? Czemu On chce naszego cierpienia? Czemu chce naszego bólu? Czy nie powinien stworzyć raju na ziemi? Świata, gdzie nie ma wojen, gdzie dzieci nie głodują, nie umierają, gdzie nie ma przemocy? Czemu takiego świata nie stworzył Mesjasz? Czy naprawdę Jezus jest Mesjaszem, skoro nie doprowadził do tego wszystkiego?
Ta Jezusowa wolność nie jest swobodą, nie jest powiedzeniem rób ta co chce ta. Jest pewnym prawem, prawem miłości, które daje wolność. To Jezusowe wyzwolenie od cierpienia nie jest pozbawieniem nas każdego bólu, każdej choroby, każdego cierpienia duchowego, a nawet upadków grzechowych. To uwolnienie od cierpienia jest nadaniem mu sensu. To są te płatki róż, to są te kwiaty, które Pan Bóg chce właśnie złożyć w nasze ręce i przez cierpienie również chce nas zbawiać. Żadnego świętego człowieka cierpienie nie omijało, ale on przeżywał je w sposób cudowny i zbliżało go do Jezusa i uświęcało, wywyższało w jakiś sposób. Mało jest takich, którzy chcą to przyjąć, którzy chcą takiego Jezusa, a nie takiego, jakiego sobie wyobrażają. Dochodzi więc do rozłamu. Ewidentnie doszło do tego rozłamu wśród Żydów 2000 lat temu. Jedni mówią właśnie, to jest Mesjasz, drudzy mówią, to nie jest Mesjasz. Rozłam pojawia się również wśród faryzeuszy. W dalszej części tej Ewangelii usłyszymy o tym, jak Nikodem wstaje jakoś w obronie Pana Jezusa. Mówi, czy sądzimy kogoś, zanim się ten ktoś wypowie, zanim zbadamy sprawę? Faryzeusze, uczeni w piśmie, kapłani, czyli przywódcy tamtego świata religijnego nie chcą takiego Mesjasza. Bardzo mocno się mu sprzeciwiają i odrzucają. I Ewangelia kończy się ciekawą sceną, gdzie święty Jan notuje, na pewno nie bez przyczyny, że każdy rozszedł się do swojego domu. Wrócili do swego domu, czyli pozostali przy swoich przekonaniach, bo albo Jezusa przyjęli, albo Jezusa odrzucili. Nie da się zająć tutaj stanowiska neutralnego. W tej decyzji, tak jak powiedziałem wcześniej, nawet obojętność jest już decyzją. Niewątpliwie droga za Panem Jezusem jest drogą krzyżową, ale ona ma sens, bo kończy się wielkim szczęściem, wielkim ogrodem zielonym, kwitnącym, zbawieniem, do którego Pan Bóg nas chce przygotowywać. I na tą drogę, która nie jest łatwa, ale która ma głęboki sens i daje radość, jeśli przeżywamy ją razem z Jezusem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.